Witajcie moi drodzy, dzień dobry. Piękna pogoda, więc jak najbardziej z wielką przyjemnością chciałbym przedstawić kolejne V40 w wyjątkowym kolorze Bursting Blue, bardzo popularny, można powiedzieć samosprzedawalny się kolor. Wyjątkowy, rzadko widywany na drogach, więc zawsze staram się kupować, szukać takich samochodów, które spełniają takie warunki, które są oryginalne, niepowtarzalne, mają w sobie, nie chcę powiedzieć duszę, ale mają w sobie coś wyjątkowego. To taki samochód właśnie jak ten, między innymi. Ten model, ten samochód został wyprodukowany w 2019 roku. Ma przebieg 133 tysiące z małym haczykiem. Jest dosłownie 2600 km po przeglądzie, czyli po wymianie oleju, który miał zrobiony w listopadzie ubiegłego roku. Pod maską pracuje silnik 1.5, benzynowy oczywiście, o mocy 150 koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną sześciobiegową skrzynią biegów. Samochód jest w pakiecie R-design, czyli ma czarne wnętrze, za chwilę pokażę szczegóły. Satynowe listwy wokół drzwi, przeszybowe. Lusterka też są satynowe. Podwójny dyfuzor z tyłu. Taki charakterystyczny dla wersji R-design. Płetwa. No tego samochodu nie można pomylić, bo on jest tylko dostępny, ten kolor jest tylko dostępny dla tej wersji. Tak jak wspominałem wcześniej, wersja R-design, czyli czarne wnętrze z białymi przeszyciami. Fotele są zrobione, wyprodukowane z alkantary plus połączone ze skórą. Wszędzie są te białe przeszycia bardzo charakterystyczne i widoczne. Panel centralny też jest tylko dla wersji R-design. Z wyposażenia już widać, że jest Harman-Kardon. Nagłośnienia oczywiście. Samochód miał jednego właściciela, regularne przeglądy. Dokładnie to jest to auto, które wpisuje się w moje poszukiwania, czyli samochód jest świeży, niezniszczony, niezmęczony kilometrami, taki jak lubię. Alcantara naprawdę robi fajną robotę. To czarne wnętrze. Tutaj jeszcze jest z panoramicznym dachem, które rozświetla to ciemniejsze wnętrze, ale dzięki temu nie jest takie, nie wiem jak to określić, takie ponure. O, to dobre słowo.
Proszę, fotel kierowcy. Kompletnie na nim nie widać żadnego zmęczenia. Stan jest adekwatny do przejechanego dystansu kilometrów. Gałka biegów też nie jest zniszczona. Kierownica, proszę spójrzcie. Lusterka są bezramkowe, samościemniające się. Sterowanie panoramiczną, znaczy roletą. Myślę, że absolutnie wstydu nie ma. Jest to ładny samochód, który może się podobać i będzie się podobał. Jeżeli chodzi o wyposażenie na zewnątrz, które widoczne jest, na pewno jest to keyless, czyli otwieranie bezkluczykowe i zamykanie samochodu. Czujniki parkowania z przodu, z tyłu też są. Lampy full LED, podgrzewane fotele. Tempomat oczywiście zwykły, nieaktywny. Licznik jest z trzema trybami podświetleń, w tym charakterystyczny dla wersji R-design, tak jak mówiłem wcześniej, zestaw nagłośnienia Harman-Kardon, ciemne szyby, ładne alufelgi, klocki hamulcowe z tyłu są prawie nowe, z przodu są jeszcze na długo starczą kilometrów, myślę, że jakieś 30 tysięcy. Kamera cofania, hak holowniczy chowany, można go, znaczy w sensie takim, że w bagażniku jest, bo w nowszych modelach on jest chowany w zderzak. Tutaj już tak nie, tutaj tak nie jest, skulka, proszę, zestaw naprawczy. Hak można w każdej chwili w bardzo prosty sposób domontować. No i panoramiczny dach naprawdę to robi robotę. On się bardzo mocno wyróżnia. Samochód ma oczywiście drobne uszkodzenia wynikające z użytkowania. Ja je teraz pokażę. Na przednim zderzaku. Oczywiście one są poprawione, ale to są rzeczy, które no, są jakby, no, nie da się tego uniknąć, bo na drogach zawsze jakieś kamyczki są i więc wypiaskowany zderzak zawsze odrobinkę będzie. No tutaj na przykład. Tutaj jeszcze pod zderzakiem też coś było, ale nie.
O, jest karyska. Nie wiem, czy to widać. Widać. Ale tak to samochód nie jest kompletnie ani zniszczony, ani porysowany, ani powgniatany. Naprawdę bardzo przyzwoite auto. Będę je sprzedawał na fakturę VAT 23%. Samochód jest oczywiście bezwypadkowy, serwisowany, tak jak wspominałem. Gdyby ktoś potrzebował leasingu bądź finansowania, na przykład kredytem samochodowym, to zapraszam, chętnie pomogę. Także moi drodzy, dużo, dużo słońca Wam życzę i zobaczymy się wkrótce. Pozdrawiam, do usłyszenia.